Anon level 19. Minął niecały rok, odkąd porwali nam Jopa. Razem z Majerankiem nie marnowaliśmy czasu. I cały ten czas ćwiczyliśmy. Szkoliliśmy się, by nauczyć się w 7 księżyców itd. Zaczęło się lato. My z Majerankiem jak co rano biegaliśmy z butelkami mleka na plecach, po schodach, żeby złapać skilla, jak Goku z Dragon Balla. Aż tu nagle łapię wywrotę. O, szkur. Potknąłem się o kawałek papieru. Cały zdenerwowany łapię tą kartkę i drze na nią japę, że jak jeszcze raz, to kur... Nie wierzę. Na kartce jest zaproszenie do cyrku, który odbędzie się jutro, a jego głównym widowiskiem ma być małpa, która trzepie wiadra. To Job! Majeranek złapał mnie za głowę i powiedział:
Musimy to zrobić jutro.
Ale póki co, to podsmażmy badylka. Rozłożyliśmy koc w parku i chillowaliśmy tak parę godzin. W międzyczasie obmyśliliśmy plan, jak odbić Jopa.
Wiem, Zrobimy to tak.
powiedział Majeranek. Podejdę rano pod cyrk i naokoło cyrku rozleję benzynę. Gdy show się zacznie, podpalę benzynę, a wszyscy spłoną. Ale co z Jopem?
Ano tak. Podczas palenia się cyrku podlecisz z góry helikopterem i wciągniesz go do helikoptera przez drabinę.
Kurwa, Majeranek, trzeba wymyślić jakiś realny plan, nie bujać w obłokach. Skąd ja ci załatwię benzynę? Dobra, mam coś lepszego, słuchaj tego. Pójdziemy do cyrku przebrani, jako para. Chora na dał. Ja trochę skrzywię sobie ryjec, a ty już nic nie musisz robić. Poczekamy na występ Jopa. Gdy Job pojawi się na scenie, wtedy zesrasz się na jednego z oglądających z przodu. Gdy wszyscy wokół będą zatykać sobie nosy, przy okazji będą mieli gorszą widoczność. W tym czasie też ochroniarz podejdzie do ciebie i będzie kazał ci sprzątnąć i wypierdalać. Ja wtedy skorzystam z tej okazji, jak grubasy z darmowych kuponów. Wlecę na scenę, haps, Jopa do plecaka i długa. Pod cyrkiem będziemy musieli przygotować furę, by szybko uciec do domu.
Dobra, dobra, ale jak już się zesram, ty weźmiesz Jopa i zaczniesz uciekać, to co ja mam zrobić?
Też o tym pomyślałem, tylko jeszcze nie wiem. Czego nie wiesz? Czy ochroniarz ci wpierdoli, czy nie? Jak nie, to grzecznie wyjdziesz od razu po srace i widzimy się w aucie. A jak jednak ci wpierdoli, to jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy uciec sam z Jopem, a ty dojdziesz, czy co?
No weź, czemu to ja muszę w mordę dostać?
Dobra, dasz radę, jak coś tu unikaj ciosu. I pejary husulówka, nie? Całą noc, między wiadrami. Zastanawiałem się, czy uda nam się z tego wyjść? Co jeśli zaczną strzelać? Deldoki ponoć strzelali, więc do nas nie mają. No cóż, Job to nasza małpa, nasz przyjaciel. Przez niego na stricie zarobki wzrastają 3000%, bo żaden bagiet nie chce trzepać małpy, więc musimy to zrobić. Ten dzień, rano, cały ranek z Majerankiem. Słuchaliśmy WWO, damy radę, by poczuć jakąś pewność siebie. Coś tam dawało, ale jak odchodziliśmy od kompa, to znowu stulej bolał.
Ty Anon, zjaramy się na akcję czy nie?
Kurczę, wiesz co? Weź po prostu torebkę i lówkę. Resztę ogarniemy. Godzina 16. Start show w cyrku. Zaparkowaliśmy tuż przy wejściu. Kurwa, co za gnoje. 80 zł za wejście. 79 zł, jeśli jesteś studentem.
A co jeśli jesteśmy chorzy?
To wtedy 120 za osobę. Kurwa mać, 240 złotówek w plecy. Ech, życie. Wszędzie w choj kidosów i dziwnych ludzi. Zajmujemy miejsce tuż przy scenie. Na początku na scenie był jakiś koleś, który jak się obrócił do nas dupą, to sikał na 3 strumyki. Wow, co za gość. Wszyscy zaczęli klaskać. Taki talent. Powinien w jakiejś telewizji wystąpić. Następna była kobieta, która na głowie miała nogę. Męską nogę. A jak się skupiała, to potrafiła nią ruszyć, lol. Majeranek nażarł się całego garu fasolki, żeby wykonać tą misję. Już czuć jej konsekwencje. Na scenie jest ten gość. Ten gość, który porwał nam Jopa.
A teraz, proszę państwa, <laughs> na scenie wystąpi małpa.
Małpa, która przepaliłaby pieprzonego Boba Marleya.
Gdyby żył.
I Snoop Doga. Majeranek, to już teraz.
Słyszę.
Majeranek odszedł 5 metrów. Ściągnął gacie. Wypiął się. Zajebał taką bombę, że bomba w Hiroshimie by się powstydziła. Gość jest cały brązowy. Ludzie zatykają nosy. Podchodzi ochrona. Wszystko zgodnie z planem, tak jak mówiłem. Proszę państwa, <laughs> przedstawiam wam Gandzia Małpę. Job! Ratuję cię już! Czekaj, przyjacielu. Majeranek miał farta i dostał tylko lepca. Kopa w dupę od ochroniarza, ale był już chociaż na zewnątrz. Ruszył do samochodu. Ja korzystając z chwili, wchodzę na scenę. Job, wracamy do domu. Jeszcze tylko chwila. Pakuję Joba do plecaka. I długa. Zeskoczyłem ze sceny. I wszystko było okej. Dopóki jakaś gruba, tłusta świnia nie zaczęła się drzeć.
Ej, on kradnie małpę!
Zabarykadowali wszystkie wyjścia. Kurwa, ty grubasie jeden. Musiałeś, no musiałeś, kuźwa. Ochrona wyleciała z naprzeciwka. Musiałem skręcić. Następny ochroniarz. Następny. Zapędzili mnie do rogu. Już mnie mają. Przepraszam cię, Job. Ale wtedy połączyły mi się kstyki. Wiecie, jak wygląda cyrk, nie? On na sobie ma taką płachtę, więc mogłem sobie spokojnie tą płachtę podnieść i wyjść na zewnątrz XD. Lecę do fury. Pakuję się. Dawaj, Majeranek, mamy go, szybko, szybko. Majeranek odpala furę, ale nie możemy ruszyć, co jest? Okazało się, że mamy blokadę na kole. No nie, no po prostu nie. Za wycieraczkami leży kartka, na której jest napisane, że stoimy za blisko wejścia i mamy stąd Hoj, musimy uciekać z buta. Cyrk jest głęboko w lesie, więc mieliśmy grubo 10 kilosów do przebiegnięcia, ale musieliśmy to zrobić. Ochrona biegnie za nami. Z daleka słychać syreny. Okazało się, że wezwali bagiety. Rusz dupę, Majeranek, bo zaraz nas zgarną.
Nie, Anon, ja już nie mogę. Biegnij, ja ich zatrzymam.
Nie świruj, Majeranek, tylko biegnij.
Anon, ja muszę się zatrzymać. Konsekwencje tej fasolki. Musisz to zrozumieć.
Rozumiem, Majeranek, rozumiem. Dzięki. Biegnę sam z Jopem na plecach w plecaku.
Stop, poddaję się. Ja jestem chory dzień. Nie ruszysz się już, gnoju. A ty co tak kurwa stoisz? Biegnij za tamtym.
Gdy biegłem, widziałem jakiegoś gościa na rowerze. W sandałach, który próbował zeskoczyć z jakiegoś murku. Wyjebał się. Powiedział:
ała moja noga, ała jak boli.
I zaczął się kręcić, więc ja szybko dziesionuję mu rower. Nara, jumperz.
Ale oddaj rower, ej!
Jadę rowerem. Bagiety w bagietowozie. Są tuż za mną, ale nie poddaję się. Wiem, że dam radę. Podjeżdżamy pod hacjentę i pakujemy się do domu. Jopa chowam do szafy. Policja przyjechała. Już pukają mi w drzwi, ale na to też już byłem przygotowany. I miałem plan. Otwieram drzwi. Mówię im:
Ja nie chciał, ja nie chciał.
I oddaję im kukłę Jopa. Bagietki podziękowały mi, że nie utrudniam spraw i się gładko poddaję. I sobie poszli. Wtedy Job wyszedł z szafki. Mogłem go w końcu przytulić. Zajechało gejozą, ale wiecie no, my ziomeczki w końcu. Całą noc graliśmy na konsoli, kopcąc zielone. Następnego dnia przyjechał Majeranek, miał złamane żebro i siniaka na głowie, ale mówił, że się nie złamał. Nic nie powiedział, zgrywał głupiego.
Ja nic nie wiem, ja nic nie wiem.
Żyliśmy już tak jak kiedyś, czyli zajebiście. Po 2 dniach ten szef cyrku u nas był z tą kukłą Jopa, ale pozwoliliśmy mu przeszukać mieszkanie i mówiliśmy mu:
ja nic nie wiem, ja nic nie wiem.
I sobie poszedł. Mamy chill, przynajmniej na jakiś czas. A co teraz robimy? Job jak zwykle miażdży nam dupska w Tekkenie, a dym ciągle przesiaduje w naszym mieszkaniu. Teraz mogę już to powiedzieć. Profit.